Witam Was bardzo serdecznie na dzisiejszym spotkaniu. Chciałabym Wam dzisiaj pokazać kilka kroków i układów tanecznych do tańców brzeszczańskich. Będą to trzy tańce. Owczarzyk, Hos Hos i Hop Siup Hanula. Jako pierwszy będzie to owczarzyk. I teraz pokażę Wam podstawowe kroki tego tańca. Są to tańce bardzo proste, ale fajnie się je tańczy, do tego się śpiewa. Myślę, że te piosenki, cośmy się wcześniej nauczyli, posłużą nam później do prezentacji tych tańców. Więc tak, owczarzyk. Jest to taniec, który tańczy się w parach. Partner i partnerka stają przed sobą, czyli twarzą do siebie. Wykonują tylko takie malutkie ruchy. Pierwsza rzecz, musimy ładnie ułożyć dłonie, czyli robimy sobie takie łódeczki. Bo te dłonie właściwie to będą głównymi narzędziami naszego tańca. I tak, zaczynamy. Tymi dłońmi uderzamy do czoła, w piersi i teraz robimy taki półprzysiad, odkładając rączki do przodu. Spróbujecie? Stańcie ładnie. Stańcie. Próbujemy wszyscy. Uwaga. I raz, dwa i pół przysiad. Pół przysiad musi być ładny. Jeszcze raz. Raz, dwa i pół przysiad. Jeszcze raz. Raz, dwa i pół przysiad. No i to jest właściwie cały taniec, z tym, że jeszcze jest tak druga część, w której po prostu się bawimy. Uderzamy sobie na przemian rączkami, stojąc przed sobą. Spróbujmy może z jedną parą, proszę bardzo. Ty sobie tu poczekaj, usiądź sobie tu ładnie. No i próbujemy. Raz, dwa, pół przysiad. Jeszcze raz. Raz, dwa, pół przysiad. A teraz na przemian uderzamy prawymi rączkami, proszę. Prawa ręka, lewa ręka, prawa ręka, lewa ręka. Dobrze, bardzo ładnie. Dzieci, i to jest cały taniec. Zgadza się? Tak. Spróbujmy teraz. Pomożesz mi śpiewać? No to chodź tu ku mnie, to bliżej. <laughs> A wy też śpiewacie, dobra? To jest ta piosenka, którą uczyliśmy się i brzmi jej tytuł Owczarzyk. Powtórzmy jeszcze tekst. Owczarzyczek nasz pognał owce w las. Owczarzyczek nasz pognał owce w las. A ja za nim ze śniadaniem, a ja za nim ze śniadaniem, w kalinowy las, w kalinowy las. I teraz przy tych ostatnich dwóch zdań, przy tym ostatnim zdaniu będziemy robić jeszcze kroczki do tyłu.
Pokazując, uderzając w czoło prawa nóżka do tyłu, w piersi lewa nóżka do tyłu i dokładamy nóżkę i robimy taki mały ukłon. Dobrze? Próbujemy? A my śpiewamy. I
Owczarzyczek nasz pognał owce w las. Owczarzyczek nasz pognał owce w las. A ja za nim ze śniadaniem, a ja za nim ze śniadaniem.
do tyłu.
W kalinowy las, w kalinowy las.
Spróbuj ze mną. I wy też. Uwaga. Jeszcze raz. I
Owczarzyczek nasz pognał owce w las. Owczarzyczek nasz pognał owce w las. A ja za nim ze śniadaniem, a ja za nim ze śniadaniem.
do tyłu.
W kalinowy las, w kalinowy las.
No bardzo ładnie, bardzo ładnie. Dziękuję Wam bardzo. A teraz Wam pokażę figury do drugiego tańca. Tytuł tego tańca brzmi Hos, Hos. Ten taniec składa się też z dwóch części. Tańczy się go nie w parze, ale już musi być troje dzieci do tego tańca. Zazwyczaj w środku stoi chłopiec, a po bokach dziewczynki. Taniec Hos Hos zaczynamy od nauki kroku podstawowego, czyli podnoszenia nóżki i krzyżowania ją w drugą stronę. Czyli podnoszę prawą nóżkę, zginam i przenoszę na lewo. Podnoszę lewą nóżkę, zginam w kolanie i przenoszę na prawo. Spróbujmy, spróbujmy. Uwaga. I raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Zwróćcie uwagę, że ja nie robię czegoś takiego, prawda? Tylko ja ładnie przed tym. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. I to jest pierwsza część tańca. Druga część tańca polega na tym, że partnerki biegają pod rączką partnera. Jedna dziewczynka z prawej strony, która stoi obok partnera, robi podskoki. Nie robi. Robi podskoki? Robi podskoki. A druga biegnie pod rączką partnera. Spróbujemy to, spróbujmy to. Ja jestem w środku, a wy jesteście po bokach na razie. Spróbujmy to. Rączki. Tak, tamte. Rączki prawe musimy położyć na biodrze. I pamiętajcie, jaka jest, jak są, o właśnie, położone te rączki. Musi być dłoń w piąstkę ściśnięta. Piąstkę.
No, to jest bardzo ważne. I teraz zobaczcie. Pierwsza figura, którą pokazuję wam. Zaczynamy. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. I teraz zobaczcie. Ty, która dziewczynka, ta biegła pierwsza. Proszę bardzo. Biegniesz drobniutkimi kroczkami pod moją ręką. I partner się w tym samym czasie obraca. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Jest. Teraz ty. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Zgadza się? Spróbujmy jeszcze raz. I raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. A teraz spróbujcie z waszym kolegą. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Pam, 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 pararam, pam, pam. I śpiewamy ładnie. Hos,
Hos, hos, hos, krzywe nóżki mąż. Hos, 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 krzywe nóżki mąż.
A ja wiosnę zatańcuję, krzywe nóżki wyprostuję. Hos, hos, krzywe nóżki mąż.
Hos, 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 hos,
krzywe nóżki mąż.
Hos, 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 hos,
krzywe nóżki mąż. Krzywe, proste, proste, krzywe, ale w tańcu nie leniwe.
Hos, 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 hos,
krzywe nóżki mąż. Bardzo ładnie, dziękuję Wam bardzo. Słuchajcie, teraz Wam pokażę figury, właściwie to jedno, dwie figurki do tańca Hanula. Słuchajcie, to niby jest prosty taniec, a wcale nie jest prosty, bo wymaga dużego wysiłku, bo przy tym tańcu cały czas podskakujemy. No i teraz Wam pokażę, jak on wygląda. Musimy przyjąć postawę, rączki kładziemy na biodra i zwróćcie uwagę, że ja podskakując wyrzucam prawą i lewą nogę. Raz, dwa, ale teraz je rozkładam na boki. Raz, dwa, trzy. Jeszcze raz i hop, siup, hanula. I dwa razy to samo. Hop, siup, hanula. Tyle możemy zrobić, jeżeli chodzi o pierwszą część. Ale natomiast w drugiej części, jak już jest taka szybsza troszeczkę, to zaczynają pracować rączki. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, trzy. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, trzy. I to jest cały taniec. I on wymaga troszeczkę wysiłku. Spróbujcie. Chodźcie.
Uwaga. Stań sobie tu ładnie. Zrobimy sobie takie półkole. Uwaga. Wyrzucamy prawą i lewą nóżkę. Prawą do przodu, lewą do tyłu. I raz, dwa, na bok. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, raz, dwa, trzy. Jeszcze raz. Raz, dwa, raz, dwa, trzy. Raz, dwa, raz, dwa, trzy. A teraz już dokładamy rączki. I raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, trzy. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, trzy. Dobra. No. Spróbujcie teraz sami, a ja trochę odpocznę. Ale ja będę wam śpiewać, dobrze? Na razie ja, a potem wy się włączycie, dobrze? Spróbujmy. Rączki na biodra. Dasz radę? I hop, siup, hanula, czosnek, cebula, żebyś ty się nie wstydziła, koszulę se wysuszyła. Hop, siup, hanula, czosnek, cebula. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Teraz wy sobie zaśpiewajcie, dobrze? Do przodu troszeczkę. O tak, przesuń się jeszcze troszeczkę. I zaczynamy, uwaga. Dobrze? Rączki na biodra. I śpiewamy. I hop, siup,
Hanula, czosnek, cebula, żebyś ty się nie wstydziła, koszulę se wysuszyła. Hop, siup, Hanula.
Tańce brzeszczańskie wywodzą się z folkloru ziem cieszyńskich, powstały w Brzeszczach w przełomie XVIII-XIX wieku, kiedy tutaj przyjeżdżała kapela Sojków ze wsi pod Cieszynem i przygrywała na potańcówkach. I na tych potańcówkach powstały układy taneczne, które są charakterystyczne tylko dla naszego regionu, tylko dla wsi Brzeszcze. I one były pielęgnowane przez długi czas przez Koło Młodzieży Wiejskiej, a później przez Koło Gospodyń Wiejskich działające tutaj w Brzeszczach, długo pod kierownictwem pani Zdzisławy Chowańcowej. Następnie te układy tańczyły panie z Zespołu Regionalnego Brzeszczanki pod kierownictwem pani Jani, pani Otylii Tyrny następnie i bardzo dbało o to, żeby ten folklor nie zaginął, a obecnie pani Zenobia Wełna razem z dzieciakami z zespołu Iskierki propaguje ten nasz folklor, uczą się tańczyć tych tańców, odkrywają je na nowo, zapisują nuty, żeby to nam nie zginęło i stąd też nasze nagrania, nasze filmiki, instruktaże.